Cześć! Słuchacie podcastu Między Keszami. Witają się z wami kuba, czyli kuba.pl oraz Patryk, czyli delfin.pl. Między Keszami to pierwszy polski podcast o gałkeszingu. I nie tylko. Posłuchacie w nim o podróżach i miejscach wartych odwiedzenia. A także wywiadów z ciekawymi osobami. Zapraszamy na odcinek. Witamy Was w 112 odcinku Między Keszami. Dzisiaj ze mną jest Patryk, a oznacza to, że rozpoczął się październik i dlatego przychodzimy do Was ze świeżą porcją newsów z geocachingu i open -cachingu. Cześć, dzień dobry. Mamy nową porę roku. Tego dnia co nagrywamy mamy piękną, złotą polską jesień, aż się chce kaszować, chociaż prognozy pogody wcale nie zapowiadają się dobrze na najbliższe dni, więc być może jak słuchacie tego odcinka, to właśnie za oknem leje deszcz, wieje wiatr i jest zimno. Natomiast ostatnio zauważyłem, że dwóch keszerów, tutaj z Warszawy, kubus i Pona, nie wiem, czy się umówili, ale na początku września zalogowali swojego 20-tysięcznego kesza. Jest to niesamowity wynik, no i szczerze im gratulujemy. Też spojrzałem sobie, jak to wygląda, bo część tych keszy to są znalezienia z Labów, około 2,5 tysiąca, i jak spojrzymy na czyste znalezienia kaserskie, to mamy około 17,5 tysiąca. I chłopaki mniej więcej plasują się na 12-13 miejscu w Polsce. Niezły wynik. Kolejne milestony udało się przekroczyć również podcastowi Między Keszami. 40 tysięcy odtworzeń na Spotify i 42 tysiące odtworzenia na YouTube, co daje nam razem łącznie prawie 85 tysięcy. A 85 tysięcy to jest całkiem sporo, ponieważ tylu mieszkańców ma miasto chociażby takie jak Nowy Sącz, co dobrze świadczy o popularności Między Keszami. Musiałeś mi przypomnieć z tym Nowym Sączem, starym Sączem, bo tam jest ten kesz kuba.pl czekamy, no kiedyś się na pewno tam pojawię. Natomiast ten milestone wspaniały, łącznie 85 tysięcy odsłuchań, bo to są jeszcze inne platformy jak na przykład Apple Podcast, udało się osiągnąć dzięki Wam, więc to tak naprawdę podziękowania dla naszych słuchaczy. Ale teraz przejdźmy już do newsów ze świata geocachingu. I czytając bloga, który przygotowuje nam Grand Speak, można zobaczyć we wrześniu dwa wpisy o mega-eventach. Pracownicy headquarter, lakeje, podróżują po całym świecie, a w szczególności tam, gdzie są mega-eventy, uczestniczą w tych mega-eventach, a potem piszą relacje. Tak więc, opowiadaliśmy Wam w poprzednim odcinku o mega-wdreźnie, w którym uczestniczyliśmy, i taki wpis się pojawił. I ostatnio pojawił się też wpis o mega-evencie geosłowacko w Czechach gdzie nasi zaprzyjaźnieni kaszerzy z Krakowa opowiadali, bo tam uczestniczyli. Więc jakby ktoś chciał sobie poczytać, jak to było na tych mega-eventach, to ma taką szansę, zaglądając na bloga. Natomiast nie pojawił się jeszcze żaden wpis o mega w Danii, które odbyło się 7 września. Copenhagen Adventure Tree of Life. Ja w tym mega evencie uczestniczyłem, zresztą tak jak przeszło 500 osób. No i udało mi się też chwilkę porozmawiać z głównym organizatorem tego mega-eventu OLE, który ma nika OLEFANT i on ma dla Was krótkie pozdrowienia. Posłuchajcie. Hello, I'm OLEFANT from uh, Copenhagen and we make the mega-event. And uh, it's very, very nice weather and it's uh, nice to uh, meet some Polish people. Right? We have the, uh, Michi, Kizami. And, uh, I have been in Poland many w Polsce razy i come again. Dziękuję. 8 września zakończył się Cosmic Quest. Zaczynając opowiadanie o tym newsie, trzeba przypomnieć o tym, że został on przedłużony o tydzień i, gdyby nie to, to nie udałoby się przekroczyć liczby 15 milionów punktów. Natomiast te dodatkowe 7 dni pozwoliło osiągnięcie właśnie takiej liczby. Ten próg udało się osiągnąć 6 września. Ponad 14 tysięcy graczy dostało Super Fuel Kesher czyli suwenir za zdobycie 20 punktów, a 40 tysięcy ultra-fuel czyli suwenir za zdobycie 100 punktów. I tu kolejna ważna rzecz, o której myślę, że trzeba powiedzieć, ponieważ nie wiemy, ilu kaszerów otrzymało suwenira lift-off, co oznaczałoby, ile kaszerów przez te 7 tygodni zalogowało choć jednego kesza. Czyli ogólnie my jako ziemianie jesteśmy bardzo przyjaznym narodem i zrobiliśmy wszystko, aby pozbyć się kosmitów żeby mogli szczęśliwie wrócić do domu. Ale we wrześniu działo się też wiele innych rzeczy, było kilka wspaniałych eventów. Wspominaliśmy już o bydgoskim Go Weekendzie, gdzie od 30 sierpnia do 1 września keszerzy bawili się na całej masie eventów, z tym czołowym eventem Archiniada 2024, tajemnice Wyspy Młyńskiej. Było tam prawie 30 keszerów i jak poczytacie sobie logi, to wszyscy byli zachwyceni, Archin to zrobił wzorowo, no i to było godne zakończenie wakacji. Ale już tydzień później cały kaszerski świat zjechał do Poznania na dziesiąte urodziny Goopyry. Keszerzy mieli zagospodarowany cały weekend, natomiast główny event odbył się 7 września. Wydarzenia miało miejsce nad jeziorem Zielonka 30 km od Poznania, a swoje uczestnictwo można było wpisać w ten niestandardowym logbooku na ziemniakach. Odbył się również konkurs na najdłuższą obierkę. No właśnie, ja ziemniaki obieram to tak trochę po wojskowemu, więc z ziemniaka robi się sześcianik. Albo inny prostopadłościan, a tu trzeba było się wykazać sztuką i precyzją przy obieraniu ziemniaków. No fajne pomysły, tych konkursów było tam sporo, ludzi było sporo, ponad 100 osób zalogowało już ten event, więc trochę zazdroszczę tym, co byli. No ja niestety wcześniej już miałem zaplanowany wyjazd na mega do Kopenhagi i tylko mogłem obserwować, co tam się działo, czytając logi albo oglądając zdjęcia. Natomiast na evencie też można było spotkać recenzentów, i pomarańsi napisali tak. Ten event to był przedsmak tego, co nas czeka, gdy Geopera ogłosi mega. W zasadzie nic więcej już nie oczekujemy. Pod każdym względem ugościliście nas tak, że grzechem byłoby chcieć czegokolwiek więcej. Wróciliśmy do domu po świetnie przeżytym weekendzie i wciąż wspominamy miłe chwile spędzane z Wami. Dziękujemy. Dzięki pomocy Michelle, czyli Michelkowy Schowek, udało też się nagrać wypowiedzi czterech osób, które uczestniczyły w tym evencie. No oczywiście tam był taki harmider i hałas, że no ten dźwięk nie jest idealny jak tutaj u nas w studio, ale mam nadzieję, że coś tam usłyszycie z tego, co uczestnicy eventu chcieli tutaj nam przekazać. Witajcie, jestem 200E200W, przyjechałem tu ze Szczecina na 10 urodziny Geopyry. Wspaniały event... Na którym przewróciłem się podczas biegu w worku, a rzut prą zakończyłem przewróceniem się kosza, do którego miałem trafić. I też świetne afterparty, Party, świetne Cito, na którym wy mogłem wykopać dwie opony. Życzę Geopyrze wszystkiego najlepszego. 100 lat Geopyro. Hej, jesteśmy ekipą Z Dolnego Śląska, Einsteinus Legendary. Inormal. I przyjechaliśmy tutaj sobie wczoraj na prawie mega event. Było super. afterparty party było równie fajne. Dzisiaj to było mniej fajne, bo nie spodziewałem się takich ton śmieci. Ale przynajmniej było to rekordowe moje CITO, na którym jeszcze w życiu tyle śmieci nie przyniosłem i nie zebrałem. No, no słownie rekord polski moim zdaniem. I jeszcze składamy życzenie, Geopy. że. Z Okazji dziesięciu lat, nie? Na pewno na kolejne urodziny też chętnie przyjedziemy. Na jedenaste. Sto lat. Cześć, tu żugi. Ekipa z Gdyni przysyła Geopyrze najlepszości z okazji urodzin. A wszystkim geopyrkom życzymy, żeby żadne wewnętrzne, niesnaski nie zepsuły waszej przyjaźni. Aha, i żebyście zorganizowali mega, bo widać w was potencjał i fantazję. Czekamy na to. Cześć, tu Cześć, tutaj Nofan. Chcielibyśmy złożyć życzenia 100 lat dla Geopyry. Wczoraj byliśmy na wspaniałym evencie. Najbardziej epickim evencie, na jakim byliśmy do tej pory. na pewno w Poznaniu? A czy w ogóle, to myślę, że w Wysokiej Towce. Nie 14 września odbyła się 21 edycja World Wide Flash Mob. Na całym świecie mieliśmy 67 eventów, w tym dwa z Polski. Pierwszym z nich był ten, który odbył się w Krakowie i pierwszym pomysłem na niego było mierzenie błoni. Natomiast przez zagrożenie obfitych opadów deszczu oraz to, że dużo potencjalnych uczestników było wówczas chorych, autor zmienił koncepcję na zrobienie sobie zdjęcia z parasolkami. Ostatecznie ta pogoda nie była taka zła, ponieważ przez chwilę pojawiło się słońce, a w evencie uczestniczyło 14 osób. Drugim z tego typu eventów w Polsce był ten w Łodzi, gdzie pomysłem było czytanie książki w centrum miasta. Natomiast. W Łodzi również padało, więc wydarzenie musiało zostać przeniesione o kilkaset metrów dalej do dworca fabrycznego w Łodzi. Mimo opadów deszczów, w iwencie uczestniczyło 8 osób, które wspólnie przeczytało kawałek książki. Natomiast w kolejnym tygodniu, czyli 22 września, odbyła się uroczysta inauguracja nowej ścieżki Keszy w Warszawie, czyli Tajemnice Mordoru. Po evencie rozpoczynającym, ja jako przewodnik warszawski poprowadziłem grupę szlakiem świeżo założonych Keszy. I oprócz samych znalezień opowiadałem historię tej dzielnicy Warszawy. Dzielnicy, która w ciągu ostatnich 80 lat zmieniła się bardzo. Przeszła takie cztery etapy, cztery fazy rozwoju. Od wsi, kiedy to jeszcze w latach 50. XX wieku tutaj pasły się krowy na polach, poprzez przemysł i fabryki, które przez 30 lat królowały na tym terenie. Potem w latach 90. zaczęto tutaj budować biurowce i one królowały tak naprawdę do pandemii, czyli kolejne 30 lat, a przez ostatnie kilka lat one są sukcesywnie zamieniane na bloki mieszkaniowe, więc przemysł został stąd wyparty jakiś czas temu i również biura kończą swoją działalność na tym obszarze. Chyba ten home office powoduje, że coraz mniej osób potrzebuje biur. W każdym razie zapraszamy do Warszawy, zapraszamy na służewiec, służewiec przemysłowy zwany Mordorem, aby odnaleźć kaszę i poznać historię tego miejsca. Teraz news dla fanów przyrody, ponieważ 23 września na półkuli północnej rozpoczęła się jesień, i w związku z tym Haku przysłał informację o możliwości zdobycia souvenir z okazji równonocy jesiennej. Żeby go zdobyć, należało znaleźć minimum trzy kasze i wenty lub laby od 22 do 28 września. A tobie udało się otrzymać ten suwenir? Oczywiście, że tak. No to fajnie. Kolejną okazją do zdobycia suwenira był Światowy Dzień Pocztówki, który odbył się 1 października. I tam wystarczyło uczestniczyć w evencie. Ale nie tylko tego dnia, tylko Grand Prix znowu poszerzył ten okres. I żeby otrzymać suwenir należało uczestniczyć w evencie dowolnym evencie pomiędzy 29 września a 5 października, czyli cały tydzień. I takich eventów w Polsce odbyło się 9 konkretnie w Światowym Dniu Pocztówki i 7 w tym okresie okalającym ten dzień, więc łącznie w Polsce było ich 16, a w ogóle wszystkich eventów było jeszcze więcej, więc uzyskanie suwenira nie było aż tak trudne. W Warszawie napisaliśmy pocztówkę z życzeniami dla Grand Spika i wysłaliśmy do Seattle, zapraszając ich do uczestnictwa w naszym Geocaching Party w przyszłym roku. Pojawiło się też sporo nowości systemowych w aplikacjach, na stronach. I takie najważniejsze z nich to, że nawet nie wiem kiedy, bo to nie zostało ogłoszone oficjalnie na stronie forum, zniknął w labach status przygody prywatny. Dotychczas mieliśmy trzy statusy: publiczne, czyli wszyscy mogą szukać laba. Drugim statusem był wyłączony, czyli to jest taki status, gdzie keszerzy w ogóle nie mogą tego laba szukać. On jest tylko dostępny dla autora, żeby mógł go na przykład edytować. Natomiast był jeszcze taki trzeci status prywatny, który pozwalał kaszerom szukać tego laba, ale tylko tym, którzy mieli link do tego laba. Teraz ten status zniknął i nie ma możliwości, żeby szukać laba w wąskim gronie kasherów. Lab jest albo dla wszystkich, albo dla nikogo. I jeszcze jedna drobna zmiana w labach, też nie wiadomo dokładnie, którego dnia to się zmieniło. Grand wydłużył pole opisu. Dotychczas ono miało 1024 znaki, teraz ma 2000, co niezmiernie jest przydatne, jeżeli na przykład tłumaczymy Laba na język angielski i chcemy zawrzeć dwie wersje językowe. Dzięki temu będzie łatwiej się zmieścić w tym polu. Zapewne tego samego dnia GrandSpeak też zmienił długość pola logu. I teraz, logując cache możemy pisać logi o długości do 5000 znaków, a wcześniej były tylko 4000 znaków. Nie wiem, czy to jest jakieś kluczowe, to mi się chyba przydawało tylko w jednym momencie, kiedy wklejam potwierdzenie wypełnienia challenge'a i kopiuję to, co mi Project GC podpowiada. I tam może być, że znajdź 100 cache, on wylistowuje wszystkie te 100 y. no to wtedy może bardziej będzie mi się to mieściło w polu, bo pisząc takie zwykłe logi o znalezieniu cache'a, to ja zazwyczaj do 2000 znaków mieszczę się spokojnie. Więc to wydłużenie z 4 do 5 tysięcy jest takim wydłużeniem już mniej zauważalnym. I też przypominam, że bacz na Project GC jest za 100 słów, a jak zapiszemy więcej, to ten bacz nie ma wielokrotności. Więc ci, co chcą tylko batcha otrzymać w wersji diamentowej, to nie potrzebują aż tyle znaków do logu. 18 września Grand Speak zaktualizował mapy poprzez dodanie 5 regionów do Danii, 18 do Finlandii oraz update'owania mapy Norwegii poprzez uaktualnienie trzech regionów. Ciekawe, jak to wpłynie na wszystkie challenge'y, które opierają się o jakieś regiony. Regiony to tak jak nasze województwa, więc dodanie ich do mapy Danii i Finlandii pewnie coś tam porządkuje, ale zobaczymy, jak to wpłynie na inne rzeczy, oby pozytywnie. Ale prawdziwą gratką pośród wszystkich zmian jest ta, która się pojawiła w Project GC, czyli dla wszystkich miłośników statystyk. Na tym głównym ekranie z podsumowaniem naszych osiągnięć pojawiła się nowa zakładka z eventami. To te typy kasza zostały wydzielone, i one w jakiś sposób no, są podobne do tej podstawowej zakładki. Oczywiście na eventach wszystkich statystyk nie możemy zbudować, ale taka ciekawa statystyka pojawiła się, w ilu eventach uczestniczyliśmy w podziale na godzinę ich rozpoczęcia. Więc ja, na przykład, znalazłem, że uczestniczyłem w jednym evencie, który zaczynał się o drugiej w nocy. Ale oczywiście najpopularniejszą godziną eventów jest godzina 18. Jest też statystyka o długości trwania eventu. I to zazwyczaj jest między 30 minut a 2 godziny. Są tam też pewne zaskoczenia na tej zakładce, czego bym się nie spodziewał. Przede wszystkim do listy typów eventów jakimi są Giga Event, Mega Event, Cito czy zwykły event pojawi się też GPS Maze. To nie jest cache sensu stricte eventowy, znaczy on jest eventowy, bo go na eventach można tylko znaleźć, ale zazwyczaj to jest przy tych dużych, mega, giga eventach, na pewno pojawi się w Pradze. To jest takie przenośne muzeum geocachingu, trochę informacje o geocachingu, no taki większy namiot, gdzie człowiek w tym właśnie labiryncie pomiędzy ściankami działowymi chodzi i dowiaduje się informacji o historii geocachingu i o zasadach w nim obowiązujących. I tutaj też on jest wyszczególniony na liście eventów. No, i konsekwentnie Project GT trzyma się, żeby nie zmienić nazwy eventu z Lost and Fund Event na Community Celebration Event. Grand Speak zmienił to w 2020 roku. Tutaj cały czas nazywane to jest Lost and Fund albo LF w skrócie. I jeszcze taka drobna zmiana na zakładce labów. Ponieważ te laby stają się coraz bardziej popularne, ludzie coraz więcej ich szukają, więc oczywiste było, że jest bez sensu prezentowanie listy wszystkich znalezionych etapów labów na jednej stronie bo to zaczęło się bardzo długo wczytywać i ta strona ze statystykami została troszeczkę uproszczona. I teraz możemy zobaczyć takie statystyki jak liczba znalezień w kolejnym miesiącu, liczba znalezień w miesiącu i dniu tygodnia, bez znaczenia w jakim roku oraz czy szukamy najczęściej w poniedziałki, wtorki, soboty czy niedzielę. Takie podstawowe informacje, no laby co do zasady nie mają swoich współrzędnych geograficznych, więc wszystkie statystyki oparte o ich lokalizację tutaj nie mają racji bytu. I tu się nic nie zmieniło. 1 września i 1 października rozlosowano trzecią i czwartą pulę eventów Community Celebration Event, które odbędą się w 2025. Przed nami jeszcze losowania 1 listopada i 1 grudnia, więc wszyscy, którzy nie spełniają wymogów, żeby taki event otrzymać, a chcą go otrzymać, powinni jeszcze założyć casha w tym roku oraz zorganizować event. A jeżeli już będzie możliwość zorganizowania takiego eventu, to on powinien trwać co najmniej dwie godziny. Musi się on odbyć w 2025 roku, a publikacja może się pojawić nawet do sześciu miesięcy przed wydarzeniem. I dzięki temu mamy już opublikowane trzy takie eventy. Do eventów w Gdyni 12 stycznia, o którym już opowiadaliśmy, dołączył jeszcze event w Gdańsku 1 stycznia o poświątecznym spalaniu kalorii i jeszcze 26 lutego. Event w Krakowie o rozwiązywaniu różnych łamigłówek i układaniu kostki Rubika. Przypominamy o trwającym sezonie sito, który rozpoczął się 1 września i zakończy się 30 listopada. Standardowo za uczestnictwo w przynajmniej jednym evencie w tym czasie dostanie się suwenira. A takich wydarzeń w Polsce było kilka, ponieważ 11 we wrześniu, a na moment nagrywania tego podcastu jest zaplanowanych 6. Już w weekend 11-13 października Mamy szansę na zdobycie kolejnego souvenira. tu po prostu Grand Speak nas cały czas rozpieszcza i w ten weekend wypada święto Air Mamy International Air Cash Day 2024 i wszyscy, którzy posługują się oficjalną aplikacją do geocachingu i nie mają konta premium, przez te trzy dni będą widzieli dodatkowo wszystkie Air które same w sobie nie są cachami premium. Dzisiejszy użytkownik nie ma konta premium, to widzi tylko kasze tradycyjne o trudności nieprzekraczającej 2 oraz eventy. W ten weekend będą dostępne też R-kasze, tak aby jak największa grupa kaszerów mogła zdobyć tego suvenira. A co więcej, jeszcze 19 października mamy dzień przygody, czyli Adventure Day, gdzie można zdobyć jeszcze kolejnego suvenira. Ponieważ 24 września haku ogłosiło, że za zalogowanie dowolnego etapu laba. W dniach od 18 do 20 października będzie dostępny suwenir. Tak więc, jakby podsumować ten październik, to za same święta można zdobyć cztery suweniry, bo to zaczyna się od dnia pocztówki, potem mamy suwenir z okazji uczestniczenia w eventach Sito, potem mamy Earthcash Day i na koniec dzień przygody, Adventure Day. Ale oprócz tego, oczywiście, zdobywa się suweniry za np. uczestnictwo w mega-eventach albo za odwiedzanie po raz pierwszy nowego państwa. Więc tych subwenierów naprawdę można zdobywać sporo. A teraz przejdźmy do krótkich rekomendacji najciekawszych keszy. Odezwał się do nas Cezeks i podesłał rekomendacji kilku kaszy z Open Cashingu. Ja popatrzyłem, wybrałem dwa najciekawsze, bo naprawdę są warte odwiedzenia. Pierwszy z nich jest autorstwa Norbinorka, No to Frugo, takie wielkanocne. Kesz, który został keszem tygodnia, został założony z okazji wprawdzie Świąt Wielkanocnych ale cieszy wszystkich i dostaje rekomendacje. Jest to już czwarty kasz z okazji Wielkanocy, i Norbinorek mówi, że jeszcze jak w przyszłym roku założy to zepnie je w ścieżkę. Kasz znajduje się na Śląsku, trochę na północ od Katowic. Oczywiście link do tego kasza znajduje się w opisie pod tym odcinkiem. Drugim kaszem, który Cezek nam zarekomendował, jest też kasz, w którym w jakiś sposób maczał palce Norbinorek, bo on jest mentorem całej ścieżki która powstała z okazji stulecia powstań śląskich. Mimo tego, że skrzynki zostały założone w 2019 to cały czas sprawiają radość i są dobre. A kaszem z tej ścieżki, którego chcielibyśmy wam polecić, jest kasz o numerze 16 opowiadający o postaci Wojciecha Korfantego. Tamta cała ścieżka jest fantastyczna. Kilka kaszy z tej ścieżki zostało kaszami tygodnia, więc wybierajcie się znowu na Śląsk do lasów lublinieckich na północ od Katowic. I w ten sposób można uczyć teraz już 105 rocznicę Powstań Śląskich. A teraz przypomnijmy o najważniejszych eventach, które nas czekają. Już nie raz opowiadaliśmy, ale to już dosłownie za tydzień. Mega w Koszalinie. Koszalino 24. Joskan już jest praktycznie gotowy ze wszystkim, już czeka na nas. Trzymamy kciuki, aby była dobra pogoda. Wiem, że sporo osób się tam wybiera. Pamiętajcie też o tym, że są eventy towarzyszące. W piątek, 11 października o godzinie 19.00 widzimy się na przystanku Koszalin w Starej Parowozowni. Natomiast 13 października w niedzielę o 11.00 będzie epilog, czyli takie pożegnanie i podziękowanie za cały weekend. Polecamy oczywiście wywiad, który jest już opublikowany na kanale z autorem, z Joskam, który opowiada o tym, co się będzie działo w Koszalinie. Więc do zobaczenia. Po raz kolejny przypomnimy wam o giga evencie, który odbędzie się w długi weekend majowy w Pradze. W zasadzie powtarzanie tej samej informacji co miesiąc ma sens, bo mam nadzieję, że dzięki temu zaplanujecie tam wyjazd, zalogujecie Willa Tenda, ale cały czas pojawiają się jakieś nowe informacje, które możemy Wam przekazywać. Teraz pojawiły się informacje, co się tam będzie działo. I tak już 1 maja w czwartek Organizatorzy zalecają, aby kaszerzy, którzy przyjadą do Pragi, sami organizowali eventy takie Meet and Grid po całej Pradze. Oni zorganizują oficjalne powitanie kaszerów w piątek na takim welcome evencie, na którym też już będzie dostępny ten cache GPS-Maze. Więc ci, co jakoś nie będą mieli możliwości dostać się do niego na tym głównym evencie w sobotę, to już będą mogli zalogować go w piątek. Sobota to oczywiście główny giga-event na którym też ten GPS Maze będzie, ale tam już mówią, że będzie cała masa innych aktywności, jak warsztaty ze wspiniania się na drzewo, zrobienia keszy, pierwszej pomocy, z prehistorycznych sposobów nawigacji, jestem ciekaw w jaki sposób to będzie. Będzie coś o keszach wędkowych, o airfkeszach, o ochronie natury, no i oczywiście duży program dla dzieci. Wieczorem tego dnia odbędzie też Community Celebration Event, no i na pewno możecie się spodziewać całej masy tematycznych labów z okazji 25-lecia geocachingu. A na zakończenie w niedzielę odbędzie się sito wokół Wełtawy oraz oficjalny pożegnalny event. Na chwilę nagrywania tego podcastu 3664 osoby zalogowały chęć uczestnictwa, z czego aż 181 to Polacy, czyli trzecia najliczniejsza nacja wśród tych co logują po Czechach i Niemcach ale logi latent pochodzą od keszerów aż z 38 państw. Oczywiście przypominamy o pierwszym Mega na Litwie, który odbędzie się w Kownie 2 sierpnia 2025 roku. Te wydarzenia ma już 470 Willa z czego 54 pochodzą z Polski. Mówiliśmy o tym już, że event będzie promował i pokazywał dziedzictwo architektury wojskowej w Kownie. Natomiast znowu, tak jak w evencie Giga pojawiła się już agenda, program jakie atrakcje będzie można tam zobaczyć, doświadczyć. Więc będzie ich cała masa. One są takie w miarę klasyczne. Tam będą jeszcze jakieś wycieczki z przewodnikiem, będą muzealne, edukacyjne, jakaś strefa relaksu, kącik gastronomiczny, tak żeby kaszerzy mogli odpocząć. Natomiast to, co mnie zaciekawiło i co jest ważną informacją, to jest to, że ten event będzie płatny. Uczestnictwo w tym evencie będzie kosztowało 7 euro za osobę, jeżeli wykupimy ten bilet wcześniej. Natomiast jeżeli będziemy chcieli to zrobić już w dniu eventu, to cena będzie 10 euro. Dzieci do lat 12 mają wejście za darmo. Najbardziej zachęcamy oczywiście do uczestnictwa w naszym polskim geocaching party 2025, które odbędzie się 16 sierpnia w Warszawie. Sporo o tym eventie już opowiadaliśmy w poprzednim odcinku, kiedy tutaj moim gościem był Eusebius 28. Czyli prezes Stowarzyszenia Geocaching Warszawa i osoba, która jest przewodniczącym całego komitetu organizacyjnego tego eventu. Cały czas przypominamy, że głównym tematem przewodnim eventu będą lata 20, lata 30, czyli cofamy się o 100 lat do lat 20 i 30 XX wieku. Będzie to też pierwszy event w Polsce typu Block Party, czyli mega-event, ale w ukierunkowaniu na świętowanie 25-lecia geocachingu. My teraz promujemy to, żeby jak najwięcej osób się dowiedziało o tym evencie i zalogowało Willa Tenda, bo to jest dla nas mega ważne. Więc chociażby dlatego na mega evencie w Koszelinie szukajcie osób z Gaokaśiny Warszawa, pytajcie nas o wizytówki. Jeżeli jedziecie gdzieś dalej, żeby te wizytówki rozkładać do kaszy, żeby jak największa grupa kaszerów się dowiedziała. Na tych wizytówkach też jest taki specjalny kod Travelbaga. Można go odkryć, może to Was zachęci, żeby na takie wizytówki popatrzeć. Pomało się zbliżamy do 300 osób, które zalogowały chęć uczestnictwa. Wiem, że minęło dopiero półtora miesiąca, ale no, chcielibyśmy, żeby tych osób przyjechało do Warszawy jak najwięcej, bo program będzie wspaniały. No i te pomysły, które tutaj są generowane w Warszawie, to ja tak sobie myślę, że jak chociaż połowę z nich zrealizujemy, to będzie cudownie i na pewno nie będziecie narzekać na brak aktywności. Więc logujcie, rezerwujcie sobie termin w kalendarzu i przyjeżdżajcie na cały długi weekend sierpniowy do Warszawy. Od no minimum 15 do 17 sierpnia. Na zakończenie, jeszcze krótka wzmianka o powodzi. Wprawdzie fala kulminacyjna przeszła już przez praktycznie całą Polskę, natomiast pozostawiła na po sobie wiele zniszczeń. W tym momencie geocaching w tych rejonach szedł na drugi plan i zachęcamy do wspierania osób, które odczuły tę katastrofę. A gdy sytuacja się już unormuje, to do serwisowania skrzynek. Ja myślę, że przygodnik, który jest recenzentem w tym regionie, będzie bardzo wyrozumiale patrzył na tę sytuację, no bo rzeczywiście najważniejsze są podstawowe potrzeby życia, żeby mieć gdzie mieszkać, żeby to jeść, żeby uporać się z całym tym brudem, a potem pomalutku odbudowywać te kasze tak, żeby też turyści i kaszerzy mogli przyjeżdżać i wspierać osoby tam mieszkające przez zostawianie pieniędzy z turystyki. Więc teraz, co najwyżej, może warto te kesze pozawieszać, a potem w miarę upływu czasu je weryfikować, czy one są na miejscu, czy jednak wymagają naprawy. Jak pamiętacie, na początku mówiliśmy o statystykach dotyczących między keszami, statystykach, które są w tym momencie naprawdę bardzo dobre. I właśnie teraz chcielibyśmy bardzo podziękować za łapki i subskrypcje. Ale oczywiście, zawsze mogło być więcej, więc namawiajcie swoich znajomych. Mówcie znajomym kasherom, którzy jeszcze nie znają między kaszami, aby posłuchali, bo mam nadzieję, że dzięki temu dowiedzą się sporo i będą mogli po prostu lepiej kaszować bardziej rozumieć tą zabawę. Natomiast jeżeli byście chcieli wyciągać tak fajne statystyki z Project GC, jak my tu prezentujemy, żeby ten serwis w pełni oddawał to, co w sobie kryje, to zachęcamy, abyście zakupili sobie konto premium. Takie konto premium kosztuje 24 euro za rok. Ale dzięki naszemu linkowi, który umieszczamy pod tym podcastem, kupując roczną subskrypcję, dostaniecie dwa miesiące gratis. Myślę, że to jest fajny deal. A na dzisiaj to już tyle. Dziękujemy za wysłuchanie. Ja również dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć. I tym samym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli chcecie zadać nam pytanie lub zasugerować temat, o którym moglibyśmy porozmawiać, napiszcie proszę na międzykeszami.gmail.com. Możecie też skontaktować się z nami za pośrednictwem naszych social mediów. Na Facebooku i Instagramie znajdziecie nas jako Międzykeszami. Dziękujemy partnerowi podcastu, Domowi Kultury Katr na Warszawskim Mokotowie, który gości nas w czasie nagrań. A Wam dziękujemy za wysłuchanie odcinka. Do usłyszenia. Cześć!